Czy można kosić trawę w niedzielę? Otóż polskie prawo nie zabrania tego, to jest stety i niestety. Na przykład jeżeli sąsiad wam mocno hałasuje w niedzielę, no rozumiem, że nie możecie się wyspać, natomiast on może nie mieć kiedy indziej tego zrobić, więc warto na przykład porozmawiać, osiągnąć jakiś konsensus, na przykład niech nie kosi od 6:30, tylko od 9:00, dogadajcie się, warto. A oto kilka przykładów, gdzie możemy szukać jakichś ewentualnych prawnych ograniczeń. Jako pierwsze sprawdź regulamin swojej gminy bądź miasta. Często duże miasta jak Warszawa czy Kraków ograniczają pewnego rodzaju tego typu działalności, to się nazywa cisza techniczna i on może właśnie ona obowiązywać w niedzielę, więc jest to pierwszy element, który warto zobaczyć. Tak samo jest w przypadku na przykład osiedli. Warto sprawdzić regulamin. Mogą być tam właśnie również określone kwestie związane z ciszą techniczną, na przykład w niedzielę i święta, co umożliwi nam właśnie wyegzekwowanie pewnych ograniczeń z sąsiadem. Podsumowując, jeżeli macie problem z sąsiadem, polecam jednak osiągnięcie konsensusu poprzez jakąś rozmowę, może jakiś wspólny grill, więc na pewno warto najpierw pogadać. Jeżeli podobają Wam się takie odpowiedzi i tematy, to zachęcam do polubienia i obserwowania naszego kanału i w komentarzach zachęcam również do przesłania jakichś Waszych tematów, które mógłbym poruszyć. Dzięki, pozdrawiam, cześć.